Protokół Komisji Skrutacyjnej. Komisja Skrutacyjna powołana na sesji Rady Gminy Łyszkowice dnia siódmego piątego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla wyboru przewodniczącego Rady Gminy Łyszkowice. Komisja Skrutacyjna w składzie Agnieszka Dańczak, Kamil Bodek, Krzysztof Fox. Stwierdza, co następuje. Na sesji obecnych jest czternastu radnych. W głosowaniu wzięło udział czternastu radnych. Głosów ważnych oddano czternaście, głosów nieważnych oddano zero. Po obliczeniu wyników głosowania Komisja Skrutacyjna stwierdziła, że kandydaci na przewodniczącego Rady Gminy Łyszkowice otrzymali następującą ilość głosów. Pan Waldemar Kędzierski, ilość głosów cztery. Pan Jan Znajdek, ilość głosów dziesięć. Komisja Skrutacyjna stwierdza, że na przewodniczącego Rady Gminy Łyszkowice został wybrany pan Jan Znajdek.
Dziękuję bardzo. Proszę o odczytanie uchwały panią sekretarz.